Właśnie przyszło do mnie takie nowe, ciekawe pudełko z Wojan Shop. Ciekawe, co znajduje się w środku. Otwieramy. Ej, w środku ta rzecz jest bardzo dobrze zabezpieczona. Całe pudełko wypełnia styropian. Wyciągamy go. W środku znajduje się... <gasps> Jest to nowy kubek Wojan Team. Kubek ma piękny nowy wzór Wojanowic. Nie no, wygląda on przepięknie, spójrzcie na to. W środku kubek jest niebieski. Z takiego kubka to od razu chce się pić swój ulubiony napój. Mam coś tu jeszcze. Zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojana. Wbijajcie na wojanshop kropka p l i sprawdzajcie nowy kubek Wojan Team. Dziś musimy wejść na schody, aby odebrać specjalne przedmioty, które dadzą nam mega umiejętności. Oglądajcie koniecznie cały odcinek. Tylko dokąd te schody prowadzą, bo jest ich tutaj trochę.
W sumie to nie wiem, ale wygląda na to, że prowadzą do nieba!
Ej, faktycznie do nieba i z tego co widzę, te schody, które są tutaj, są najniżej, więc pewnie są najłatwiejsze. Dawaj, pokonamy je i zobaczymy, co jest na samej górze.
Tak.
Chodź, ptycho.
Dawaj, dawaj, tylko uważaj na dziury, bo zobacz, że one są strasznie dziurawe.
O ja, faktycznie, uważaj.
O, nie!
A nie!
To i to!
Ła, dobra, y, spadłem, obiło mnie to trochę, ale spoko, damy radę. Wejdziemy i podbijemy te schody, tak.
Dawaj, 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 tylko powoli, żebyś nie wpadł właśnie w dziurę.
O, dobrze, ptycho. O, idę i teraz mi się uda. Okej, okej, oj, nie, tutaj mam przypał, muszę chyba przez to przeskoczyć.
Oj.
O, dobra, udało mi się.
Oj, ale było blisko, co? O, dobra.
Okej, jest coraz ciężej, eee, dobra.
O nie, to są najłatwiejsze schody, a wyglądają na trudne.
Ty, to co, co dopiero będzie z kolejnymi? Zobacz, te schody tutaj nawet mają przerwę i one się kończą magicznie, nie wiem.
Co? Jak my będziemy mieli to przejść? To będzie zwariowane.
Właśnie, bardzo ciężko będzie dostać się na samą górę, ale zobacz, tutaj już jesteśmy bardzo blisko i myślę, że lada chwila tam się dostaniemy.
O, dobra. U.
Dirtowe schody, ej, Nubkowi by się spodobały takie dirtowe.
Wow!
O!
<laughs> Na pewno tak, dobra.
Ej. <laughs> Ptycho.
Jezu, jak było blisko prawie... Nie!
<laughs> Sorka.
O nie, nie, nie! Szybko, bo cię zaraz złapię!
A, dobra, ej, co to w sumie za miejsce?
<laughs>
Co, my mamy tutaj to rozkopać, czy iść od boku?
Nie, poczekaj, wiesz co? Tu są chyba drzwi w ogóle jakieś zrobione z dirta.
Co? To są drzwi z dirta?
No zobacz tylko to, tu masz normalnie drzwi z dirta.
<gasps> E...
U.
O, wow, faktycznie!
O, ale co to jest?
I tutaj jest skrzynka dirtowa. Dobra, sprawdzamy, co jest w środku.
O, dawaj, dawaj, open!
Wow, ty, mamy dirtowe itemy i jakąś e, rękawicę.
Co to są za itemy?
Czekaj, ja to założę na siebie.
O.
Uwaga, raz, dwa i trzy.
O, ej.
I jeszcze ostatni hełm. Wow, dirtowe rzeczy. Ej.
Ty, ty widzisz moją rękę? Ona jest gigantyczna!
Wow, co jest grane? Ty rozrzucasz tutaj wszędzie bloki.
Nie! E, ej, co?
Czy ty przeżyłeś?
Czy ty widziałeś, co ja zrobiłem?
Co? Nie, co?
Dobra, to i to, to jest najbardziej zwariowana rękawica, jakąkolwiek w życiu widziałeś, naprawdę, chodź na dół.
Dlaczego? Dobra, a, a od upadku nie zginę.
E, nie!
Aaaa!
O.
Oj, co jest? Przeżyłem.
Nie wiem, ale patrz normalnie to. Ja patrz co ja robię, patrz co ja robię.
Wow! Co jest grane?
Mogę wkręcać się w ziemię, zobaczcie, i pełno tutaj jest budulca.
Wow!
Ej, jesteśmy, możemy stać się takim jakby kretem. Oh!
Ja normalnie jak kret, faktycznie!
Ej, jakby Nubek miał taką rękawicę, to pewnie byłby mega zadowolony.
<laughs> To prawda!
A czekaj, a spróbujmy cię walnąć, chodź tu ptycha.
Ej, nie, o, ej, ten miecz nie jest taki mocny wcale.
Eś! Ile on zadaje? Ue, tylko trzy do obrażeń, to jest słabe.
Czekaj, a weź mnie jeszcze raz, uderz mnie.
Eś. I co?
Ty, czekaj, mam wrażenie, że staję się głodny.
Ej, serio? Czekaj, jeszcze raz cię walnę.
No, poczekaj. Uderzę cię.
A nie, ja nie, au! Nie, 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 mnie to, mnie to nie boli.
A nie wiem, dziwne. A tak było napisane, zobacz. Feel some hunger after killing an enemy. Chyba nie wiem, czy było coś innego.
Aha, czyli, czyli, okej, ale ja w sumie jestem trochę głodny, ale e, chciałbym dostać się dalej na kolejne schody. Więc teraz mamy niebieskie schody, są to o level wyżej schody, do których ciężej jest się dostać, bo no właśnie, nie da się.
Wow, dawaj.
Nie wiem, jak my mamy to zrobić, ptycho, o co tu chodzi?
Ale co my tu musimy zrobić? Ej, ale czekaj. To jest skrzynia.
Ej, to, co to za... Czemu ona jest lazurytowa? Co to?
Nie wiem.
Ej, grappling coś!
<gasps> Co to są za itemy?
O! Ty, jakieś buty mega mocne. Ej, czekaj.
Czekaj. Mm.
Czy one jakoś wyżej skaczą? Okej, widzę, te buty sprawiają, że nie będziemy dostawać obrażeń od upadku. Ale w sumie nie potrzebowaliśmy tego, bo już mamy, mamy wcześniej dia te e, dirtowe buciki.
Wow. <laughs> Dirtowe, to prawda.
Zobacz. O.
Ej, ale ty stoisz w miejscu.
Ej.
Patrz, musisz zrobić tak. Upa! Ej.
Ej.
<laughs> Ja nie umiem z tego korzystać.
Dobra, czy nam się to uda? O!
Dobra.
Wow, wow!
Wow, ale się kręci!
Ej, bo ja już wiem, jak tym się obsługuje. Trzeba kucnąć.
No.
Okej, wymierzyć sobie na przykład, o właśnie, e, czekaj, wymierzyć dobrze w tamto, powiedzmy. I teraz shift i do góry.
Uuu, ej, patrz to, patrz to, patrz to, jestem coraz wyżej.
<gasps> Tak! Działa, zobacz, ja też!
Wow!
O, ja cię kręcę, udało mi się podciągnąć na górę.
Ale super!
I teraz, i teraz spróbuję się rozbujać. O, ty, wysoko.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Wysoko mi to działa, dobra, jeszcze wyżej. O, patrz, prawie dosięgłem tego miejsca.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze tu, o nie, zaplątałem się w jakieś inne schody, ale dobra, już jest git, już jest git.
Wow! <laughs> Okej.
O mega. O mega, znowu się zaplątałem. Dobra, ja już tutaj się trzymam prawie na tych schodach końcowych. Wystarczy, że dobrze rzucę ostatni raz.
Wow.
O, i chyba się tam zaczepiłem.
Ej, jesteś! Zaczepiłeś się, zaczepiłeś się!
O, zamontowało mnie jakoś <laughs> na niewidzialnym bloku.
O, dobra, dobra.
O, i teraz muszę odpowiednio tylko tutaj się może rozpędzić.
Nie, nie, nie.
O, i stanąć na schodkach. Jest, dobra, dotarłem na schodki!
Jest!
I sprawdzamy teraz, co będzie w środku tego domku. Wow, laserowa skrzynia.
Wow! I co to będzie?
Dobra. No właśnie, sprawdzamy. Ej, jeszcze lepsze zbrojki tutaj się nam trafiły.
<gasps> Co to jest w ogóle? Widzisz to?
E, nie mam pojęcia, co to jest, ale bardzo chętnie to założę. Yeti zbrojka.
Dawaj, dawaj.
To jest zbrojka Yetiego. Dobra, zakładam to.
<laughs> Patrz to!
<laughs> Ej, tego wyglądamy mega dziwnie.
Patrz to!
Ej.
Mega dziwnie, ale mamy, zobacz, jakie fajne rzeczy.
Jaki... Jaki, jaka siekiera, czekaj. Uwaga.
Uuu, ej.
Wow, ale tym strzela się, dobra.
Ej, poczekaj, patrz to, patrz to, patrz to, patrz.
No.
O!
Wow! Jak ty to zrobiłeś? O!
Shift i prawy.
Wow!
Wow! Ej, kozackie to jest!
Dobra. A ja jestem bardzo ciekaw, co robi ta rzecz.
Tu.
Uwaga. <gasps> To jest perełka, nie mów, że tepniemy się na sam dół.
Perłę rzucę?
Nie, nie tepnęliśmy się.
Nie no czekaj, no ale mogę tutaj? Ej, nie, nie mogę.
Okej.
To czemu to tak działa?
A to jest...
Ej! Ej!
Wow!
Ej! Padłem.
<laughs> O nie, tego, opa, ziemka. O!
O, siema.
Czy ty trafię? Nie, nie, nie trafiłem. To jest, ale to jest moc. Ale to ma moc, ty.
Ej, zostaw mnie!
Dobra, teraz cię rozwalę tymi.
Nie, dawaj, fu!
Jazda! Jazda!
Nie, nie trafisz mnie tym, nie trafisz mnie tym, nie trafisz mnie tym!
Co jest A ty mnie trafiłeś tym jednym, co jest grane?
Co ty gadasz? I co to daje?
O, ale zabolało!
O masz, o masz!
Dobra, schodzę na sam dół. Drugi poziom schodów mamy z głowy. Teraz trzeba przejść trzeci poziom schodów.
Łatwo!
Ale o co w nim chodzi?
Dobra, co to będzie?
Chodźmy na niego.
Eee, ej, no jaka skrzynka?
Ej! Dobra, sprawdźmy, co będzie w tej skrzynce. Ej, jakieś buty enchantowane!
Tak, wall running? Co?
Nie. Nie, nie mów. <gasps> Co? Jak to działa?
What?
Ej, można, można wskakiwać na ścianę?
No, no tak, ale czekaj, jak my tu mamy wejść w takim razie?
Czekaj. Jak, jak to działa, wskakiwanie na ścianę?
Ej, wiesz co mi się zdaje, tu trzeba być parkour akurat może jakiś.
Aha, czekaj. Dobra, Playhouse, spróbuj zrobić sto osiemdziesiąt w takim razie i zobaczymy, czy to zadziała.
Dobra. Eee, przebiegłem po ścianie.
O. Ej, dobra, zadziałało. I teraz czekaj.
Lol, dobra.
Musimy wskoczyć tu, dobra. I teraz, e, teraz na drugą ścianę.
O! Ja, patrz jak to robię.
Wow, i na drugą ścianę.
Patrz jak to robię.
I na drugą.
A!
I kolejną.
Ej, spadłem.
I tu już prawie, nie, nie, już prawie byłem na samej górze.
Lol.
O, dobra. I tutaj, tak, udało mi się, wskoczyłem na tą ścianę.
Wow!
O.
Dobra, i teraz ja. Ja! O, ty.
Dobrze, o, ostatni raz, ostatni raz.
Nie!
Nie! <laughs> Przeskoczę na drugą stronę.
No nie, no trudno.
Ty, ale jestem ciekaw, co jest tutaj dalej. Dobra, idziemy w takim razie. Eee, dobra.
Dobra, dawaj, dawaj, ja już do ciebie biegnę.
Tu są schody. Nie gadaj! I tutaj, dobra, tutaj znowu drugi raz musimy zrobić to samo. Czyli na górę i z powrotem na drugą ścianę.
O.
Z jednej ściany na drugą można przeskakiwać dzięki tym butom. Widzicie to?
Tak, ej, super są.
Wow, jesteśmy trochę jak Spider-Man, skaczemy po ścianach, okej. I jeszcze tu. I już prawie jestem, ach, na górze.
Hop. Hop.
O, i teraz się uda.
Hop. I hop.
Nie, jestem tak blisko.
O nie.
O, dobra, próbuję. O, dobra, udało mi się.
Wow, udało ci się.
Nie wiem jak, stary, ale, ale udało się.
Ej, dobra.
O.
Ej, mi... Nie!
<laughs> Tylko musisz jeszcze popróbować.
Dobra, będę próbował.
Ej, ale ja tutaj już widzę, że chyba jest ten domek. Można przejść na samą górę. I tak!
O, dobra.
Udało nam się, mamy trzecie schody odblokowane i dzięki temu sprawdźmy, co będzie w środku. Może tutaj będzie coś bardzo cennego. Zobaczmy.
Co tam masz?
Ej, to jest totalnie jakaś fioletowa zbrojka yy, z jakimś fioletowym znowu mieczem, a raczej siekierą.
Co? Wow.
Dobra, założę to. Ej, o co tutaj chodzi? Shining. Co to jest za zbrojka, ptycho? Eee, czekaj. A, spadłem na sam dół!
O, dobra, a wziąłeś tą zbrojkę?
Tak, wziąłem. Ej! <gasps>
O, ej, co jest?
Nie gadaj, tym się teleportować można!
Ale w jaki sposób?
No, shift i prawy przycisk normalnie, ale to, ale to, czekaj, a mam jeszcze coś takiego, uwaga.
Ty, aha, bo ty masz ten, ten przedmiot masz nowy jakiś.
Tak, tak.
O ja, o kurcze.
Okej, a to, o to mocu! sześćset sześćdziesiąt siedem obrażeń ma moja siekierka, dobra, czekaj.
Nie, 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 żartujesz chyba.
Ja ci wezmę te rzeczy, ptycho, bo ja nie wiem nawet, gdzie ty jesteś.
Dobra, dobra, bo ja tu nie wejdę.
E, czy...
Jestem na samym dole.
Naprawdę?
No bo spadłem z góry.
Dobra.
O, elo.
Pa, siema.
Siema.
O, <laughs> się przeteleportowałem.
Ty, gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
Za tobą, za tobą, ptycho, zobacz.
Nie. A tutaj, dobra.
Dobra, trzymaj te rzeczy, które tutaj e, zdobyłem, proszę bardzo.
Dobra, uuu, ale zbrojka.
O, i masz te rzeczy do teleportowania. Zobacz, jaki w ogóle mocny miecz.
Y, co, co, ty, ty to widzisz?
Ale on jest ogromny, yo!
O, ej, dobra, a ma jakieś umiejętności specjalne?
E, właśnie ma sześćset obrażeń, więc na, na hita jesteś, uwaga.
<laughs> To jest specjalna umiejętność. Ła, ej! Ty mnie na hita wziąłeś!
<laughs> Dobra, stary, zobacz to, zostały tutaj e, jeszcze dwa schody.
Uuu, dwa schody.
Więc sprawdźmy, co tutaj się będzie działo na tych schodach. Wejdźmy sobie tutaj na górę.
Dobra, a co to jest to?
No właśnie, to jest jakiś e, portal? Ty.
Ej, ej, co to jest? Ej, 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 ej!
What?
Czemu jestem mały?
<gasps> Czemu my idziemy do jakiegoś innego świata?
Czemu jestem mały?
Ja, ja jeszcze jestem duży.
Ej, a cofnij się. Ej, ej, lol!
Wow, zmniejszyło mnie też!
Ej, dobra, to co, idziemy tam?
Ale mam... Ale mnie zdziwiło teraz.
Dawaj, o! Ej.
O mega, co to jest za świat?
Jesteśmy chyba w mrowisku.
Przedostaliśmy się do jakiegoś miniaturowego świata i tutaj jest, z tego co widzę, e, jakiś labirynt, dobra.
Wow! Labirynt, no. Ej, dobra, dawaj, szukamy wyjścia stąd.
Przechodzimy ten labirynt, ale to może być całkiem ciężkie, może gdzieś tutaj. Ty!
Tu nic nie ma.
O, chyba coś znalazłem, dobra, e, tutaj przejście, tak, tak, i teraz tutaj dawaj za mną.
Masz coś, masz coś?
E, ja myślę, ja wyczuwam, że to tutaj gdzieś.
Dobra, dobra, dobra.
Idziemy, ptycho?
Dobra, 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 no idę. Jest!
Ej, co jest grane?
Co to?
O!
O.
Yo, ej, powiększyło mnie z powrotem.
Wow! Ej, a, a mnie nie, a mnie nie, a mnie nie, a mnie nie, a mnie nie.
I czekaj, spróbuję wejść teraz na górę.
O. O, już jestem.
O, o stary, to jest jakiś, e, jakieś schody, które przy, gdzie, przez które przechodzimy przez jakieś e, alternatywne światy normalnie.
Wow! Ale super, dobra, to są niesamowite schody.
O.
A co to jest to?
Ej, zobacz, to jest jakiś pokój przycisków.
Ty, dawaj, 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 raz, dwa, trzy.
Chodzimy.
Dawaj.
O, dobra. Ej, zamknęło nas!
Ej, nie!
Nie, wypuśćcie nas!
Zamknęło nas! Co jest? Ej, dobra.
Wypuśćcie nas z tego pokoju przycisków! Nie mogę stąd wyjść.
Ale my musimy znaleźć chyba jakiś przycisk czy coś, nie?
E, zobacz, ptycho.
Ej, ty chodzisz po ścianach.
<laughs> Skaczę po ścianach, skaczę po ścianach, skaczę po ścianach, bo jestem Spider-Man.
Ej! No dobra.
Spider-Man, mogę skaczać, skakać po każdej ścianie, jakiej chcę. Elo!
<laughs> No dawaj.
Dobra, to co? Ja obstałem, że to ten przycisk.
A może ten?
Nie.
O, to nie ten.
To ten.
Yy, to ten.
Ten. Znajdź odpowiedni przycisk w Minecraft.
No nie, który to będzie? Może ten?
Dobra, to będzie... Albo ten!
Ej, czekaj!
Nie! Co?
Tak, to były te, patrz!
Które?
No, ten, ten.
Ten?
No, bo zobacz, otwarły się drzwi.
<gasps> Faktycznie mi się nie otworzyły, bo go jeszcze nie kliknąłem.
A.
Ej, to jest więcej przycisków jeszcze.
Uuu, no dobra, dawaj, otwieramy wszystkie.
Czyli to jest e, kolejne nie wybierz złego przycisku challenge. Dobra, sprawdźmy ten.
Tak, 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 dobra, wszyściutkie trzeba kliknąć.
Teraz jak... O, znalazłem!
Ej, jest! Dobra, mamy to.
Nawet nie wiem, czy to był ten. Teraz mamy diamentowe przyciski!
Wow, diaksiory!
Dobra, to będzie ten? Nie, to będzie ten.
A może ten, a może ten.
E, e, nie mogę!
Yy, a może tamten.
Nie mogę znaleźć odpowiedniego przycisku.
Może tamten.
Na pewno będzie na suficie, stary. Na pewno, bo jeszcze nie było na suficie.
Yy, o, na pewno. Tak, bo na suficie na pewno nie było żadnego.
O, ten nie.
Ten nie.
Ten nie.
Ej, na suficie w ogóle tak było ciężko widzieć te przy-, te przyciski.
Ciężko się klika je w ogóle, ale dobra.
Ciężko, bardzo ciężko. Ej, dobra, te są ciężkie.
No nie wierzę, tu jest tak ciężko znaleźć te osta- O, znalazłem!
Ej, mam!
Tak?
A bo to ty masz.
<laughs> Nie wiem już, który z nas, ale...
Chyba ty miałeś. <laughs> Ale mamy!
O, udało nam się wyjść stąd!
Dobra, dawaj. Wow! Co? Ej, normalnie to są jakieś teleporty.
No my przechodzimy przez tyle różnych światów i już dotarliśmy na sam koniec, zobacz! Ty, ale jeśli tam były takie mocne rzeczy, to jestem ciekaw, co będzie w tej skrzyneczce, okej?
Wow! No, ciekawe, co tu będzie tu jasno.
O, ty, jakaś brązowa znowu zbrojka, okej.
Co to jest? Ej, patrz to, to jest w ogóle zbrojka kota.
Okay. Ty, ale jaki łuk mocny!
Ej, lol. Ale dziwnie wygląda.
Ej, co jest grane? Coś ci się stało, ptycho, bo... Yy, czekaj.
Ty, ty, co jest?
What? Ej, co to, co się stało z tą zbrojką?
Nie wiem, jest jakieś dziwna.
A co to? A co robi to, ten przedmiot?
Ła! Co? Daj i...
Wow, patrz jaką mam zbroję!
Ej, ej, ja latam! Ty czekaj.
Można... Czekaj, a wezmę, kliknę to.
Kliknij, a kliknij pra-, kliknąłeś prawym na to?
Uuu, łocie kręcę.
Wow, nie, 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 nie.
<laughs> Co ty robisz?
Ej. Nie wiem, ale spadłem na ziemię.
To może strzelać, patrz to.
Tak, to można strzelać, to ma duże umiejętności.
A ja w dodatku mam ochronę. I patrz, mam tutaj mega mocny łuk, uwaga. Ej.
Wow, ej, jakiś tu jest strzała w ogóle spadła chyba.
Tak? Dobra, to może moja.
No.
Dobra, ja zeskakuję na sam dół, uwaga. Iść na dole. Dobra, jestem na dole.
Wow.
I słuchaj, mam teraz tą moją rękawicę, z nią mogę się teleportować.
Ja,
Uwaga, iść.
ja też je mam, ja też je mam.
I, <laughs> I słuchajcie, zdejmę już sobie to.
Dobra, i co to będzie?
Ale słuchajcie, mamy tutaj, o patrz, kolejna skrzynia. Co to jest za skrzynia? Z piórem. Koordynaty trzydzieści pięć, trzysta pięćdziesiąt dwa na minus jeden i sześćdziesiąt siedem.
O, kordy! To niedaleko.
Wykop się dwa bloki w dół. Okej, to trzymaj, prowadź ptycho do tych koordynatów.
Dobra, to będę prowadził w takim razie. Koordynaty trzy pięć dwa. To jest w stronę tamtą.
Ale mamy czy... A, bo tutaj musimy znaleźć kartę, żeby tam przedostać się.
Tak. I minus jeden. Dojdziemy w tamtą stronę. Ej, może przecież użyć rękawicy.
Ej, właśnie. Ale gdzie tam?
Dawaj. No, czekaj. O, tu. Czekaj, trzy pięć dwa.
Siema.
No to jest obok centralnie. trzy pięć dwa.
Tutaj?
Tutaj.
Dobra.
Yy, I dobra, i teraz tak. I teraz minus jeden to tam.
<laughs> A daleko tam, czy rękawicą?
<laughs> Lol. No tu.
Tu? O, dobra.
No gdzieś tu.
Ile, ile kratek w dół?
No dwa bloki w dół, czyli gdzieś tutaj powinno być. Ej, jest coś!
O, patrz, znaleźliśmy skrzyneczkę, dobra.
O, faktycznie.
Jest ta karta, dobra, dawaj, przeteleportujemy się teraz tam z powrotem.
Dawaj! Łapką, elo.
Elo! Ej!
Ej, dobra, ta łapka jest super.
<laughs> W sumie to ja mogę tą rękawicą się teleportować.
A, w sumie to tak, dawaj, dawaj.
O, zobacz, jestem.
Uhuhu.
Elo! Ale się udało.
O, dobra, a co tu jest? Nie!
Ej, co to było? Co to był za strzał?
Yy, sorry.
Rękawicą? Eee, a tu pokazuje teraz e, chyba miejsce, w którym jest kolejne...
<laughs>
Kolejna rzecz.
Chyba tak, chyba tak, no.
Jakiś ogromny X pod wodą. A ten X powinien być tam, tak mi się wydaje.
To tak wygląda. Czyli weź to, a weź może tą, tą, a nie, czekaj, to jest obok nas.
To jest gdzieś tu? E, pokazuje mnie, że jestem blisko?
Ej, nie! Spójrz na, spójrz na ten, spójrz na, nie, słońce, na niebo.
Na słońce?
Na niebo, do góry.
Okej, widzę. Ej, co to jest?
Czyli, czyli, czekaj, to jest X na niebie.
To jest X na niebie?
No?
Dobra, chodźmy tam w takim razie, ty, idę tam.
Czekaj, czekaj, to musi być pod niebem, musimy być gdzieś. Gdzieś tu?
Wychodzi na to, że to jest gdzieś tu, zobacz. Ty, jestem na, pod tym X-em, zobacz.
Faktycznie. Jest skrzynia w wodzie, skrzynia w wodzie!
Serio? Gdzie, gdzie ona jest?
No nie widzisz?
Ej, faktycznie! I to jest ten X, który tutaj jest.
Wow!
Ja myślałem, że on jest w wodzie.
Tak!
O, mamy kolejną kartę.
Kolejną kartę! Oho!
Dobra, wydostaniemy się teraz stąd. Iś, dobra, iś. <laughs> Haha, jak szybko.
O, ale szybko teraz, co?
O, i patrz, kolejne przejście. Ty, jestem ciekaw, co będzie na końcu tego, e, tej przygody. Ej!
Tak, tak. Ej, co to?
To jest jakieś kolejne... Nie! Znowu nie mogę wyjść stąd!
Nie! Ale co my musimy teraz zrobić?
Patrz, tutaj jest kłódka. Musimy przedostać się przez tą kłódkę. Drzwi są zablokowane.
Aha, właśnie widzę.
A tutaj co jest grane? Dostaliśmy jakieś strzały.
Uuu.
A, i musimy chyba kliknąć w to.
Ej! To dawaj od dołu trzeba kliknąć, zrobić wszystkie pewnie.
Dobra, klikam.
Masz, dawaj.
Nie. Nie.
Aj.
Ej, ten łuk jakoś dziwnie klika.
Ja mam! Ja mam!
O, mam kolejny! A, kolejny!
Jest! I ostatnia dawaj! Oj, jest!
Jest!
Ej, zniszczyło się samo!
Ale się drzwi otworzyły ładnie.
Ale super! Ty.
I patrz, przedostałem się.
I jesteśmy tutaj, co to w ogóle jest? Jak to wygląda?
Ej, to było świetne. I patrz, tutaj jest kolejny pokój taki.
To było świetne, no. Wow, a co to będzie?
<gasps> Tym razem mamy parkour do przejścia. O, siema ptycho.
O, siema, no to dawaj parkura.
Dobra, przechodzimy. Przechodzimy parkurika. O, łatwo, łatwo.
Hop, hop, hop!
I teraz to, i to.
Hop, hop! Ej, dobra, ten parkour jest mega... Ej, easy.
Eś, i uwaga.
<laughs> Spadłem.
Czy ty spadłeś? Ptycho!
<laughs> No sorry!
Dlaczego spadłeś? Dobra, poczekam na ciebie. Mm.
No pa... Nie, nie, padłem!
<laughs>
Stary! Ja nie, no co to było? Teraz sam go przechodzisz, bo ja jestem po samym końcu.
Dobra. Prze A ja jestem na samej górze teraz, bez ptyka. O tak.
A ja mam rękawicę S.
Ej, nie, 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 muszę się dostać tutaj jako pierwszy.
O,
O, super.
nie, mam lagi!
I tutaj jest niebieska zbrojka kompletnie jakaś nowa.
O.
Dobra, sprawdźmy, co ona robi.
Wow. Ej, a w ogóle?
<gasps> I kolorowy miecz.
Co to?
I, i ja cię kręcę. I tutaj jeszcze jest, słuchaj. Tutaj jest korona gracza. Czekaj, założę ją. Da się ją założyć?
Ej.
O ja cię, zobacz, co ja robię!
Co jest? Co ty masz? Co ty masz?
Wow! Po prostu pustą ręką kliknij e, prawy przycisk myszy i zobacz.
Y Nie! Ała!
Yeah!
Nie, nie, nie.
A masz ptycha!
Nie rób mi nic, nie rób, ale zobacz, co ja za to mam. Mam coś... Ej.
Oj, ale jak to wygląda, stary, co to są za umiejętności?
Wow! Dobra, ale ten miecz jest najmocniejszy, słuchaj. On zadaje sto dwadzieścia osiem tysięcy obrażeń, uwaga. Idź!
Nie, no, że...
<laughs> I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.